Ta, ta szkoła jest najlepsza od moich wszystkich klas, bo no, ona jest najmilsza, po prostu można normalnie się uczyć, ma się fajnie i fajne są panie.
Ja zachęcam wszystkich, żeby przyszli do tej szkoły, bo tu są bardzo miłe panie i zachęcam wszystkich, żeby byli bardzo mili.
Na wycieczkach wszyscy fajnie się bawimy i czasem jeździmy różnymi autokarami. Żebyście wszyscy weszli do naszej szkoły i żeby chcieli być w pierwszej B, bo to są najmilsze panie.
Ja lubię szkołę dlatego, że jest fajna, są fajne panie, e, fajnie się uczy i po prostu jeszcze, że fajna klasa i koledzy, i koleżanki.
Ja bardzo lubię szkołę za to, że są miłe panie, mili koledzy i koleżanki. Są tu świetne wycieczki i świetne obiady.
Lubię tą szkołę, bo można tu się najwięcej nauczyć. No i wszystko tu jest super.
Fajnie było na, w kinie, bo była taka fajna wycieczka do kina i były wycieczki jeszcze do parków, do fajnych rzeczy.
Pojechaliśmy na taką wycieczkę, gdzie patrzyliśmy, jak ludzie tworzą chleb i potem tego chlebu mogliśmy skosztować i też jechaliśmy takim traktorem na tej wycieczce.
Raz byliśmy na wycieczce i nasz pan ciągnął i słuchaliśmy muzyki i spotkaliśmy psa.
Byliśmy w Chęcinie, było fajnie, pan nam pokazywał pieniążki stare, jedliśmy tam kiełbasę, był grill, bawiliśmy się na placyku i to wszystko.
Taką, kiedy byliśmy na takiej farmie, bo wtedy mogliśmy się przejechać w takim wagonie na traktorze. Oglądaliśmy całą farmę. No, najbardziej mi się wtedy podobało, kiedy ten pan robił pieniążki, mówił różne rzeczy. Pokazywał nawet, jak robić podkowy, różne duże maszyny stare. A najbardziej mi się podobał cała farma.
Nasza szkoła jest najfajniejsza na świecie. I mamy tu bardzo miłe i fajne panie.
Bardzo zachęcam, żebyście wybierali naszą szkołę, bo dlatego, bo są fajni koledzy, koleżancy i wszyscy panie.
Tutaj są fajne wycieczki, fajne zajęcia dodatkowe, są judo, tańce, robotyka. Fajne bardzo rzeczy, bardzo zachęcamy do wybrania naszej szkoły.
Podstawowa numer trzysta siedemdziesiąt jeden.